Welcome to Tolo. I na samą plażę. Tak to wygląda. Urok Tolo polega na tym, że większość knajpek jest właśnie na samej plaży. I życie toczy się na plaży. Tak pięknie.
Nie no, to kawał tutaj, co stąd?
Kemping Kastraki.
Tak. I on jest tam dalej, tam się wjeżdża tej w lewo.
I tutaj mają swoją plażę taką kamienistą.
Tak. Ale chyba odpuszczamy, co?
No nie, nie.
Nie, no tam do naszego co już.
Chciałam zobaczyć. Ale te góry piękne tutaj. Kemping Cassini Beach, ale nic nie widać. Argolic Strand Camping z barem Aloha. Zaraz przy samej plaży. Z przepięknymi parasolami, z przepiękna miejscówka. Leżaki na plaży. Jeżeli coś zamówicie w barze, zobaczcie, są darmowe. Pani przynosi same leżaki. Widzicie to? Jest naprawdę przeuroczo. I na samą plażę. Takie miejscóweczki. Przepięknie, naprawdę. Urokliwie. Tutaj widać, że buty do morza są przydatne. Ekstra. Znowu jestem zachwycona, ale to nie nowość. Jest super. Polecamy tą miejscówkę. Myślę, że zostaniemy tu minimum dwie noce. Jak nie trzy, bo już jestem zmęczona tym zmianą kempingu. Chcę się trochę ponudzić, bo nie ma czasu na nudę nawet.
Zaparkowaliśmy sobie tutaj, będzie trzydzieści cztery euro za nockę. Tak to wygląda. Są parcelki takie zacienione. Kwiatuszki ładne. Nie wiem, gdzie są toalety jeszcze, ale to wszystko obczaimy zaraz. To
trzynaście chyba?
trzynaście euro?
Tak, no.
Z frytkami, no duża porcja. Z keczupem. Jest tak tutaj.
Fryteczki są tutaj.
Pokażemy Wam
Będzie on. Co, Michał?
piękne łazienki. Uwaga, powoli, stop. Jest tu czyściutko. Fajne są prysznice. Jest tutaj taka półeczka z tej strony, że nie leci na, e, na ręczniki. Tu są, jest półeczka na e, płyny. To są, wszystko jest tak samo tutaj. Wszystko nowiutkie, czyściutko. Pani chodzi, ciągle sprząta, mimo że nie ma ludzi.
Ja muszę zrobić siku.
To idź siku. I takie tutaj mamy piękne umywaleczki z mydełkami. W każdej toalecie jest papier. Nie ma żadnego problemu.
Mama, mama, mamusiu.
Jest e, kosz, papier i papier taki na wypasie.
Mamusiu, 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 siku się.
O, proszę bardzo, tego typu. Także dlatego uważam, że to jest najlepszy kemping. Tu wszystko spełnia jakby nasze normy. Jest piękny bar, są piękne toalety, jest mydło, jest papier toaletowy. Czego więcej potrzeba do życia. Aloha. Zamówiliśmy sobie tościka, kawkę frappe
Ale jesteś.
i double Greek coffee standardowo.
One for you. A, super. Thank you.
Thank you.
A co się mówi? Thank you. Misiu.
I mamy śniadanko z takim widoczkiem.
Chyba jakoś to
Misiu, chcesz? Coś ciekawe, czy będziesz sobie tak maczał. Maczaj sobie i ten, zobacz.
Ja nie chcę tak macać.
No to nie musisz maczać.
Tylko posmarować.
Okej, my się kąpaliśmy właśnie w morzu. Morze jest e, takie ciepłe jak w basenie. Super. Tak pierwszy raz takie ciepłe morze, nie wiem, może już jest po prostu połowa czerwca i z dnia na dzień jest coraz cieplej, ale są super fale, jest płyciutko, z dziećmi ekstra, można tutaj sobie wziąć buty. A kąpiąc się w morzu zobaczyłam, że stoją tutaj kamperki, więc tutaj musi być jakiś kemping obok. Idę obczaić, bo tutaj naprawdę mają jeszcze bliżej morze niż my. O, miejscóweczki z widokiem na morze to są ekstra. Idealnie. Idealnie, ale widzę, że tutaj by było miejsce dla nas. Super. I tutaj już jest dużo ludzi na tym kempingu. Idę zapytać o jutro tutaj. Że to dużo gorsze sanitariaty. O, o, dosyć. Dosyć kiepściutko. U, to chyba nie chcę tej miejscówki przy morzu. Te prysznice zobaczymy. Jakieś tu remonciki trwają. O, tu robią nowe prysznice. Także będzie dopiero ulala. No, wymaga to remontu.
Hmm. Nie widać tu nigdzie recepcji. Przyjeżdżaliśmy, to nawet nie widzieliśmy, że to jest kemping. Zero oznakowania jakiegokolwiek. Jest tu wjazd. I to by było na tyle. A ja nie wiem, gdzie ci ludzie tutaj chodzą i płacą. I widzę, że tutaj jest też basen w sezonie. Tylko nic nie działa. Może tutaj do restauracji trzeba przejść i zapytać. Tu blisko naszego jest jakby bez nazwy.
Mini market tam.
Gdzie?
Tam.
Gdzie?
Tam, mini market.
Tak?
No.
Nie widzę. To jest recepcja Triton. A, czyli to jest Triton po prostu.
To idziemy tutaj do mnie.
No chodź, bo tam jest mini market.
Czyli to jest Triton zwykły.
Jeden.
Tak.
Daj mi to.
A, czyli pewnie się pokłócili.
Rozdzielili, bo byli obok siebie.
Albo po prostu sztuczna konkurencja.
No może. Też nieczynny minimarket.
No przyjdziemy to chyba, co? Czy nie?
No tak.
I tak musimy.
Zobaczymy.
My już jutro wyjeżdżamy.
I tutaj jak się kończy Triton, od razu jest Triton dwa. Dosłownie przed godziną byliśmy tylko we trzy kamperki, teraz przyjechały kolejne dwa. Jeden z Niemiec ustawił się za nami, z Włoch naprzeciwko nas, ale i tak jest pusty kemping. My wszyscy chyba nas lubią, przyciągamy dobrą energię.
Najgorsze to, że wszyscy obok nas. Mówię dzieciom, e, krzyczcie, biegajcie.
<laughs> A tu nic, a tu nic z tego.
A nie mogę go walnąć.
My teraz zamawiamy taksówkę w barze do Tolo. Maciek wybrał sobie restaurację, w której ostatnio byliśmy, ale już nie mieliśmy na nią siły. Dzieci mają w planach salon gier, także każdy ma swój cel. I zobaczcie, jak tu bajecznie. Także jak zwiedziliśmy te kempingi przy Tolo, w tym, którym byliśmy pierwszego dnia, Ten Union i teraz ten Argolic i dwa Tritony, no to ten wygrywa, mimo że jest oddalony.
Co? Widziałem.
To nie wychodzi tak drogo, bo powiedzmy wyjdzie parę euro więcej, jak się weźmie taksówkę w dwie strony.
Widziałem, co tylko występował to.
Tam zapłaciliśmy trzydzieści pięć euro, tu trzydzieści trzy, więc de facto z taksówką za noc zapłacimy około czterdzieści euro.
Mu. A nie mu. Dobra, powiem ci o wilku. Żył sobie wilk.
Czekamy na taksi.
Taki wilk.
Ania, nie masz butów, mam nadzieję?
Rower. Był mały. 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 Taki.
Idzie, idziemy do restauracji Romvi.
Trąbi.
Trąbi, Romvi, trąbi.
Trąbi. O, zobaczcie, kot leży.
I do niej trzeba przejść.
O, już staje, leżą. No i to dwa koty.
Tylko plażę.
A nie widzicie dwa koty i śpią sobie.
Także ładne buty odpadają.
Jest to ładnie, bo to odpadają. Mamusiu, ja po ciebie powtarzam.
Dobrze, powtarzaj po mnie.
Dobrze powtarzam po niej.
Kto zanurzy nogi?
To żeby było.
Wow!
Jaka woda?
Ciepła. Wszystko jest zajęte. O, tu jest wolne, chodźcie. To jest zarezerwowane.
Zielony wilka jest słaby, zielony wilka jest słaby.
Co, dobre?
O ja, przepyszne.
Cacyki? Takie trochę czosnkowe, nie? Pierwszy raz.
Chodzi mi coś.
Nic się nie bój.
Zaraz wyjmiemy muchę. Ania, jak ci smakują cacyki? Próbuj, bo ty jesteś znawcą cacyków.
Zaraz będziemy słuchać.
To jest tak. Saganaki, czyli taki serek, yy, tylko taki na słono, tak? On jest?
Mm.
Spróbuj.
Poczekaj, bo cacyki są takie dobre.
Dobre są, co? Spróbuj sobie.
One są czosnkowe. Pierwszy raz są czosnkowe.
Nigdy tak nie jadłam cacyków.
Czy one są w jajku? Ten ser?
Ja o w jajeczku i w tym, no.
Przepyszne.
Zobacz, Anitka, no co?
Czy wszystkim smakuje te cacyki?
Tak.
Mnie mi smakuje.
No to ty.
Michał, smakuje ci cacyki?
No.
A mi nie smakuje.
Dzieci tradycyjnie ostatnio lecą. Najpierw rosół na kempingu, teraz sznycelek w knajpie. Widać, że już jesteśmy za długo na wakacjach. <laughs> Będziemy próbować.
Tutaj mamy co?
Kalmary. Wyglądają super.
Wyglądają super.
A te rybki to co? Ja na...
Są anchois, ale są przepyszne, bo już ojadłem.
Anchois. Już spróbowałeś?
Pan powiedział, że całkowicie je trzeba wziąć.
A nie.
Kalmary idą do mnie.
Spróbuj, no szybko.
Mamusiu, kot jest za twoim krzesłem.
Na całość polać?
Nie no, na, na swoje tylko, no. Te ryby to trzymamy już ten.
Czyli na wszystko.
Mamusiu!
Julka, no
Mamusiu, kot!
nieładnie tak.
Tatusiu! Tatusiu, kot!
Dobrze.
Ale to już to ugryzłeś.
Ja musiałem.
Mamusiu, kot! Boję się. Mamo, spójrz za twoim krzesłem.
Mm.
Jak?
Myślę, że mnie zaatakuje.
Jest okej, ale w Atenach były lepsze. I te są takie twarde trochę. Kolejka teraz do knajpki, bo wszyscy chcą siedzieć na piasku, nikt nie chce siedzieć na tarasie. Natomiast jedzenie nie jest złe, ale żeby tu stać w kolejce, po tym co jedliśmy już przez prawie miesiąc tutaj w Grecji, to
Też tak, sznycelek, no jest no poprawny, tak?
no, sznycelek jest sznycelkiem, no to nie jest greckie danie narodowe. Kalmary są dosyć twarde.
Znaczy one nie są dość twarde, one są naprawdę twarde, no takie są.
Mamusiu! Mamusiu!
Tak. A te rybki, no to pierwszy raz je jem, więc się nie, nie mogę wypowiedzieć, czy są dobre, ale jakoś chyba ich nie zamówię drugi raz.
Mamusiu! Mamusiu! A ja, a nieprawda, że było fajnie
Tak, ale kalmary są,
Faj, faj, fajnie,
jakby...
no wydaje mi się,
że zamówiliśmy te rybki, spróbowaliśmy, ale nie jestem fanem.
Jak ja, jakby ja u babci Dorotki na noc
Także no, każdy sobie oceni po swojemu.
babce, no i, no i w nocy,
czyli że co? Podoba się czy nie? No powiedz szczerze, no. Możesz ocenić, no powiedz, no, że tak.
a, a, a,
Nie, no jest na sześć, no to taka trójeczka.
O na sześć, na sześć, ocena.
no to byłoby fajne.
Trójeczka jest zjadliwe, nie można się...
Jakby oglądaliśmy
Pan jest bardzo miły, kelnerzy, no
Bardzo miły.
to był bardzo słaby.
widok jest nieziemski, ale w Tolo tutaj to każda knajpka ma taki widok, a jedzenie takie średniawe.
Kiedyś to.
No,
Może tak trafiliśmy. Dobrze, my już jesteśmy podliczeni. Zapłaciliśmy pięćdziesiąt osiem, prawie pięćdziesiąt dziewięć euro. I no dzieci sznycelka zjedli, my rybki zostawiliśmy i kalmarki też.
no na, napiwek, coś tam.
A kolejka jest na wo, wo, wo. Teraz nie ma jakiejś dużej kolejki, ale wszystko się tutaj na tarasie.
Okłamujesz mnie!
Idziemy dalej w kierunku naszego już kempingu,
Mamusiu, ty mnie okłamała!
do game roomu. Urok Tolo polega na tym, że większość knajpek jest właśnie na samej plaży. Życie toczy się na plaży. Dużo jest hoteli, które mają dwa metry, tak? Jeden, dwa i jest od razu budynek. To jest takie dosyć niespotykane.
Co wyróżnia to miasteczko. Jest tu fajnie, ale nie wiem, czy ja bym tu wróciła drugi raz. Fajnie tu zobaczyć,
No i, no i walnęły w królowę, no i wygrałem.
ale, ale bez szału, jak wszystko.
No takie zwykłe nasze no miasteczka, tak?
Sigma.
Znaczy na, ogólnie nas mało rzeczy powala w życiu.
Ale jak byliśmy w, gdzie?
W Atenach,
Tines? Nie, ale w Tines. W kempingu.
w Tinach miasteczko super, ale miasteczko super, Tines.
Tak, i tam było takie naprawdę klimatyczne już, nie?
Nie, no tutaj też jest to klimatyczne, że jest, że są te restauracje, no zobacz, no u nas nad Bałtykiem, no to masz szeroką plażę i długo, długo i dopiero jest jakaś knajpka, tak?
Znaczy, ale to jest takie bardziej, no, komercyjne, tak?
Tu jesteś na sam, nad samą wodą i to jest takie unikalne w skali światowej.
Tyłem. Naprawdę myślę, Michał, nie wiem. A mogę zobaczyć?
Ale jedzenie dzisiaj było, zepsuło wszystko.
Nie, bo to jest państwa.
To zepsuło, no.
Chyba ten, ten cały klimat. To jak byliśmy pierwszego dnia na tej pizzy i,
No to mogę się odsunąć.
i naleśniku, to było dużo lepiej. Tam nas podmywało morze, była pyszna pizza, pyszny naleśnik i inne emocje.
Mamusiu! Jeszcze nagrałem.
No niestety.
Potwierdzasz? Uwaga, bo pan łowi rybki, chodźcie.
No.
Zielony pies!
<laughs> Ten leżak tutaj kosztuje dziesięć euro. <laughs> To u nas pięć, jak nie jesteś z kempingu.
Michał, czemu tak uderzasz?
A jak jesteś z kempingu, to masz za darmo.
Sigma, Sigma, to Sigma, o, Sigma. Oddawaj mój.
<laughs>
A no musisz to powiedzieć, no.
Tak, dziesięć euro.
Jeden.
Nie, no jed-, jeden?
Jeden, jeden, jeden.
Jeden leżak?
Osioł.
Tak, no.
Cost of using a seat.
A ze, ale za dwa?
Nie, nie, jedna umbrella i two sunbed.
A, no to przepraszam.
dziesięć euro.
dwudziestego maja kupił się film taki, co miał Sonic.
Ale takiej jakości, nie?
Jak Michał powiedział, Michał,
Welcome to Tolo.
pokonaj mnie na tym.
Zobaczymy, jak ta plaża na kempingu Lido wygląda. Na plaży Welcome to Tolo jesteśmy. Jest zakaz kamperków, kam karawaningu tutaj oczywiście. I tutaj tak ładnie, dużo leżaczków. I tutaj tak ładnie, dużo leżaczków. I secik, czyli dwa, czyli dwie. I secik, czyli dwa leżaki i parasolka, dziesięć euro. Czyli jak zapłaciliśmy w Lido trzydzieści pięć euro, To trzeba liczyć, że czterdzieści pięć euro jest z leżakami. Tam mamy w Argolic trzydzieści trzy albo trzydzieści cztery za nockę. I leżaki są jakby w cenie, jak zamówisz cokolwiek do picia, no wiadomo, że cokolwiek się zawsze zamówi. Dzisiaj zamówiliśmy tylko wodę za dwa euro. My już uciekliśmy z kempingu Argolic Strand, nie wiem, Strand, kemping.
Po niemiecku, tak.
No Strand, no bardziej mi się z niemieckim kojarzy. Eee, super było, fajna ta plaża, fajne leżaki, e, piękne <laughs> łazienki, duża parcela, akurat nasza była z wodą, ale, jakie jest jedno ale? Wi-Fi, no wiadomo, nie, takie nie jest, ale nie działa jak na większości kempingów greckich.
Działa.
I uwaga, jakie ale? Same komary, komary od rana do wieczora. Jesteśmy cali pogryzieni, nic nie działa, żadne pryskanie, żadne wtyczki do kontaktów. To są jakieś po prostu dzikie komary, po dwadzieścia komarów w, w kamperze i ciągle się namnażają, mimo że mamy moskitiery założone. Masakra, jedna wielka masakra, jeżeli chodzi o komary, dlatego uciekliśmy z tamtego miejsca, bo tak to może byśmy jeszcze zostali. Także trzeba się zabezpieczać, naprawdę jakieś dobre kupić to na wszystko na te komary.
Prawda jest taka, że uciekliśmy, bo co? Bo, bo klimatyzacji nam się zachciało, no. W samochodzie takiej, przejechać się, <laughs> że musimy wejść do kamperka.
Tak, jest bardzo gorąco, już mamy, już mamy ochotę jechać do domu, już nas te upały dobijają. Już trochę za długo. Także w Polsce jest dwadzieścia stopni, już czekamy tylko na ten chłodek.
O jest. A w Chorwacji jakieś burze, coś, no, no pięknie, no.
<laughs> Pięknie. Dobrze, zobaczymy, gdzie nas poniesie dalej.